Profesjonalny atlas ćwiczeń kfd.pl. Trening mięśni brzucha.
Skręty na twisterze. Wykonanie. Wejdź na obrotową platformę twistera. Złap solidnie rączki maszyny i zacznij wykonywać naprzemienne skręty biodrami. Podczas wykonywania ćwiczenia ramiona trzymaj nieruchomo. Uwaga! Serię możesz wykonywać do założonej ilości powtórzeń lub na czas. Poszczególne serie mogą trwać nawet kilka minut. Ćwiczenie to możesz również wykonać na tzw. Twisterze wolnym, bez regulacji oporu.
Dokładne informacje, opisy, zdjęcia oraz wizualizacje zaangażowanych w ćwiczenie grup mięśniowych znajdziecie na atlas.kfd.pl. Pomyśl o zdrowiu. Postaw na odżywki. Postaw na Suplenet.